Witajcie, szczęść Boże, dwudziesta piąta Niedziela Zwykła. No i mamy dzisiaj liturgię słowa z takimi dosyć jaskrawymi obrazami nawiązującymi do majątku, do pieniędzy, do długów. Myślę, że te obrazy w tej dzisiejszej liturgii są po to, żebyśmy sami nie pobłądzili w inwestowaniu w rzeczy, które ostatecznie nie dadzą nam życia. Za każdym razem, jak Bóg daje nam swoje słowo, to w jakiś sposób odsłania prawdę o sobie. Gdzieś daje nam to samo, gdzieś robi to samo. Eee, odsłania nam prawdę o tym, że przyjmuje każdego, każdą z nas. Eee, odsłania nam prawdę o tym, że nas kocha, nawet jeśli sami jakoś nie do końca może w tym doświadczeniu Jego miłości się odnajdujemy. Eee, czytania dzisiejsze. Księga Amosa. Hmm. Historycznie to, o czym pisze Amos, nas przenosi yy, chyba w ósmy wiek przed Chrystusem. To jest taki dosyć ważny moment, yy, bo w tym czasie żyją prorocy, którzy walczyli z ościennymi bóstwami. Yy, jesteśmy w takim momencie historii Izraela, kiedy wszystkie ościenne religie czczą Baala. Baal to jest yy, taki bóg płodności. W zasadzie we wszystkich tych kulturach ościennych panowało takie przekonanie, że Bóg daje płodność i to trzeba potęgować, bo im większa płodność, tym więcej dóbr i majątku, i, a im więcej majątku, tym bliżej Boga i tym większe błogosławieństwo. To była taka, powiedzmy, bardzo wtedy prosta religijna zależność, no ale w drugą stronę też działała. Jeżeli ktoś tych dóbr nie posiada, no to znaczy, że od Boga jest daleko. Taka, byśmy powiedzieli, Ewangelia sukcesu. I Izraelici żyją właśnie w takim kontekście religijnym, który gdzieś też jakoś przenika do ich doświadczenia wiary w Boga Jahwe. I dzisiaj słyszymy w tym czytaniu fragment proroka Amosa, który zapowiada upadek północnego, północnego królestwa. Dlaczego to królestwo ma upaść? Otóż w pewnym momencie w Królestwie Północnym zaczęło się wieść bardzo dobrze, bardzo bogato. I do tego stopnia zaczynało im się powodzić, że wszystko, co robili, robi, robili ze zbytku. Mm. Nawet święta Nowiu, szabat, to było jakieś pięć dni w ciągu miesiąca, stawały się już dla nich problemem, bo wtedy nie mogli zarabiać, wtedy nie mogli, mm, nie mogli czerpać zysków. E, Ludzie, którzy dla zysku wykorzystywali bezbronnych, o tym mówi Amos dzisiaj, fałszowali miary, obniżali jakość produktów dla zysku. I to jest kontekst tego dzisiejszego tekstu. Amos mówi, że jeżeli nadal będziemy tak robić, to niedługo nas nie będzie. Zresztą ta historia potwierdza te zapowiedzi, bo jakieś trzydzieści lat później królestwo zostaje doszczętnie, doszczętnie zniszczone. Dlaczego? Bo w tym sfokusowaniu się na sobie, na zysku, na, na posiadaniu, yy, przestali również walczyć. Przestali mierzyć się z rzeczywistością, a zaczęli jedynie yy, skupiać się na sobie. Jak skupiasz się na rzeczach, yy, które są drugorzędne, to siłą rzeczy gubisz troskę o to, co jest istotą twojego życia. Nasze życie się zaczęło i się skończy. Będziemy mieli różny dochód, różny przychód. W różny sposób będziemy obracali zasobami. Ale to, co nam Amos dzisiaj mówi, na co zwraca uwagę, to to, abyś uważał. Bo te wszystkie rzeczy nie będą miały za chwilę żadnego znaczenia. Nie kupisz niczego innego oprócz tego, co gdzieś na swoją własność doświadczenia życiowego przyjmiesz. Jasne, odkładaj, wykorzystuj środki, które masz, ale rób to również po to, aby w swoim doświadczeniu życia szukać Boga. Szukać tego właściwego obrazu Boga. A obraz Boga z tego pierwszego czytania to obraz Stwórcy i obraz dawcy wolności. Czego oczekujemy od naszego doświadczenia wiary? Od naszej religijności, od naszej pobożności, nie? Bo nieraz pojawia się problem, kiedy angażujemy się w naszą wiarę yy, i niewiele skutków z tego jakoś widzimy. Może się czasami okazać, że czasami potrzebujemy swego rodzaju takiej tęsknoty, która będzie, no właśnie, przestrzenią do szukania, przestrzenią do budowania naszej więzi z Bogiem. Yy, Może czasami potrzebujemy takich momentów, kiedy przyjdziemy do Niego, bo, bo nam Go będzie brakowało. Przyjdziemy, bo będziemy chcieli się uczyć zaufania, bo nam się będzie wydawało, że nie jesteśmy do tego zdolni. Bo wiem, bo będziemy wiedzieli, że nam tego po prostu brakuje. Bo będziemy chcieli, żeby On nas nawracał, bo sami w sobie nie będziemy mieli do tego siły.
Nasze doświadczenie bycia i życia z Bogiem zawsze będzie polegało na szukaniu i zawsze będzie polegało na zaufaniu. Będzie jakąś swego rodzaju drogą po omacku. Drugie czytanie to jest list do Tymoteusza. Ten list jest w dużej mierze o miłosierdziu. <clears throat> Jest skierowany do Tymoteusza. Tymoteusz był takim młodym przełożonym gminy chrześcijańskiej. I Paweł pisze do tego człowieka, aby w takiej swojej gorliwości nie zapomniał o miłosierdziu. Być może Tymoteusz był człowiekiem, który miał mm, jakieś takie, powiedzmy, ciągoty w kierunku mm, takiej jakiejś prawilności, sankcji, karności. Jasne, to jest pewnie potrzebne jako jakieś narzędzie naprawcze. Zresztą w historii zbawienia Bóg też tak postępuje z człowiekiem. Wcześniej tak postępuje z Izraelem, że jeżeli karci albo pozwala mu doświadczać czegoś ciężkiego, to po to, żeby finalnie z tego wydobyć dobro. W dzisiejszym fragmencie słyszymy o tym, że miłosierdzie zaczyna się od siebie samego. A w tym miłosierdziu dla siebie mam modlić się za wszystkich ludzi, bo doświadczenie wiary nie jest dla mnie, ale jest dla innych. W swojej wierze nie mogę się fokusować tylko na sobie i zatrzymywać tylko na sobie. Wiara nie jest tylko dla mnie. Jak poszukuję i doświadczam mocy Boga, to to jest dla innych. Bo żyję z innymi. Tak jak mówił Franciszek z Asyżu, wszyscy jesteśmy zaproszeni do tego, żeby głosić Chrystusa. Niektórzy słowami. To nie jest tak, że wszyscy mamy teraz wyjść na ulicę i o tym opowiadać. Nie musimy, ale żyjemy wśród ludzi. Żyjemy wśród tych, z którymi doś- dzielimy doświadczenie miłości. To jest przestrzeń, gdzie Bóg chce i może okazywać się Bogiem mocnym dla innych. Również przez naszą wiarę, również przez naszą miłość. Moje doświadczenie modlitwy też ma się, ma mnie otwierać, ma mnie uwrażliwiać na obecność drugiego człowieka. Ewangelia. Tu słyszymy o tych stu beczkach oliwy, o korcach pszenicy. Słyszymy w każdym razie o dużym, dużym długu. Długu, którego w zasadzie nikt nie jest, żaden człowiek nie jest w stanie spłacić. I ta dzisiejsza przypowieść to nie jest jakaś pochwała nieuczciwego yy, zarządcy. Yy, to nie jest pochwała kogoś, kto oszukuje. To jest zachęta do, yy, do postępowania. Yy, to jest opowieść o człowieku, który w pewnym momencie uświadomił sobie, że robi źle. I wiele razy w swoim życiu oszukiwał, więc w momencie przemiany nadal nieuczciwie, ale daruje dług ludziom.
Szerszy kontekst tego jest taki, że ta perykopa jest kontynuacją jakby przypowieści o miłosiernym Ojcu. Wokół Jezusa, kiedy Jezus o tym mówi? Wokół Jezusa siedzą przy stole celnicy, grzesznicy, Jego uczniowie, a więc ci, którzy Go słuchają. Gdzieś tam są również faryzeusze, którzy szemrają i Jezus mówi takie piękne rzeczy o miłosierdziu wtedy. I to również jest opowieść o miłosierdziu. To opowieść o tym, żebyśmy w końcu zrozumieli, że Ojciec robi wszystko, żeby mnie znaleźć. Że wszystko, co posiadamy, jest po to, no, że wszystko, co posiadamy, jest po to, aby pozyskiwać innych ludzi. Bo właśnie w doświadczeniu więzi, bo właśnie w doświadczeniu relacji, bo właśnie to doświadczenie jest miejscem, w którym odkrywam obecność Boga i mogę odkrywać Jego miłosierdzie. Miłosierdzie, które będą mogli pokazać mi inni. Miłosierdzie, które będę innym mógł pokazać ja sam. W tym się objawia chwała Boga, w tym się objawia również Jego moc. W tym, że w doświadczeniu więzi sami możemy innym dać to, co pomoże im żyć, co pomoże im ufać i co pomoże im kochać. I to jest chyba takie serce, taka oś tych dzisiejszych czytań. Pięknego, dobrego, wspaniałego tygodnia. Szczęść Boże.